Hej, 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 z tej strony Dorim i po raz kolejny witam was w materiale z gry World of Warcraft. Dzisiaj po raz kolejny znajdujemy się na moim Enhancement Shamanie, dzisiaj porobimy sobie World Questy, ale cały gameplay będzie tylko i wyłącznie tłem do tego, co chcę wam przekazać. E, może na początek chciałbym... No, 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 nie przeszkadza mi tutaj w rozmawianiu. E, może na początek chciałbym was bardzo przeprosić za to, że przez ten pewien czas nie pojawiały się żadne materiały, jednak moja, mój stan zdrowia nie pozwalał mi na nagrywanie, byłem chory i po prostu musiałem na chwilę zaprzestać moją, powiedzmy, <laughs> tak zwaną działalność YouTube'ową, ale teraz po prostu wróciłem i, i myślę, że będę kontynuował pewne serie. Właśnie, skoro o seriach mowa, no to myślę, że ten gameplay można też zaliczyć do serii co, gdzie, jak, to znaczy, że do tutoriala jak grać Enhancement Shamanem. Jednak nie jest to do końca to, o czym mówiłem w trakcie materiałów, gdyż w trakcie materiałów mówiłem, że pokażę jakiś dungeon czy coś takiego. Stwierdziłem, że jednak, jednak World Questy są troszeczkę luźniejsze i będę mógł się bardziej skupić na komentarzu i na przekazaniu tych kilku informacji, które chciałem wam przekazać. A w tym materiale chciałbym wam przekazać e, hmm, coś, co powinno się znaleźć w moim pierwszym filmie na, e, na YouTubie, a mianowicie e, swoistą zapowiedź, powiedzmy, kanału, tak? Dokładnie rzecz biorąc, dokładnie rzecz ujmując, jest to zapowiedź kilku serii, które chciałbym zrealizować w ramach, w ramach mojego kanału. I po prostu kilka, kilka, kilka rzeczy, które będą się pojawiały. Czego dotyczyć będą materiały, które... O, już zrobiłem ten quest bardzo szybko. Czego dotyczyć będą materiały, które będą pojawiały się na moim kanale. No tak, ktoś teraz może powiedzieć, o pewnie Dorim, no robisz filmy od dupy strony, tak? Najpierw dodałeś cztery filmy czy pięć filmów, teraz dodajesz, o czym będzie twój kanał. Wiem, może, może rzeczywiście to powinien być film, który, od którego powinienem zacząć, który powinienem wrzucić na samym początku, no ale okej, wyszło jak wyszło. Zacząłem od tego, od tego poradnika dla Enhancement Shamana, no ale teraz jednak przemyślałem sobie to co nieco. E, pomyślałem też, co mógłbym nagrywać, mm, co mógłbym nagrywać na tym YouTubie, co, co mógłbym wam prezentować, no i po prostu zmienimy troszeczkę, zmienimy troszeczkę te zasady, ten plan. Okej. Mm. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że chciałbym zaprezentować wam e, pewną serię, którą będzie prezentacja klas. E, ta seria, powiedzmy, miała swój początek w właśnie w serii, powiedz, w serii Co, Gdzie, Jak. Mm, dlatego, że tamta seria też miała, na, miała za zadanie zaprezentowanie kilku klas. Jednak uznałem, że ona jest zbyt szczegółowa, ona jest bardzo teoretyczna, jeśli przez trzy cztery odcinki po prostu jest taka stricte teoria, jakie są te wszystkie umiejętności, talenty i tak dalej, no to zanim ktoś zobaczy ten gameplay, no to musi sporo poczekać, tak? Zanim to się pojawi, a to chyba jest to najważniejsze.
Właśnie ten gameplay, tak? To, to, to mięsko, żeby zobaczyć właśnie, jak wygląda ta klasa, jak się nią gra, jaki jest, powiedzmy, feeling, tak? Dlaczego doszedłem też do takiego wniosku? Ostatnio odpaliłem sobie mojego druida i postanowiłem sobie troszeczkę pograć feralem. Nigdy nie grałem feralem, stwierdziłem, no dobra, zobaczmy, jaka jest ta specjalizacja, jak się nią gra. I uznałem, po, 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 po paru tam godzinkach gry, uznałem, że okej, wygląda ciekawie, ale chciałem zobaczyć, jak wygląda gra, gra feralem z większym item levelem, dlatego że ja zauważyłem, że mam na przykład straszne problemy z energią. I chciałem zobaczyć, jak wygląda ta gra na jakimś tam konkretniejszym item levelu, yy, gdy, gdy coś ciekawego rzeczywiście, rzeczywiście, rzeczywiście już można porobić na takiej postaci. I okazało się, że nie ma, nie ma takich gameplay, takich typowo stricte pokazujących, em, pokazujących, em, co potrafi dana klasa. Okej, są na przykład gameplaye typu, um, nie wiem, na dungeonie, tak, cały dungeon z widoku tej postaci, ale to po prostu oglądamy bardziej, czasami łapałem się na tym, że skupiałem się bardziej na oglądaniu dungeonu y, niż na, niż na oglądaniu, y, oglądaniu gameplaya i, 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 i co się robi tą postacią. Więc po prostu uznałem, a na polskim YouTubie to już w ogóle czegoś takiego nie ma, więc uznałem, że po prostu to będzie pierwsza seria, y, którą stworzę. Serię będę jechał całymi klasami, czyli po prostu każdy odcinek to będzie inna specjalizacja i będę omawiał, podobnie jak w serii Co Gdzie Jak, to znaczy będę omawiał też te najpodstawowe umiejętności, jakimi, um, jakimi dysponujemy, y, jakiś tam zestaw talentów i tak dalej, no ale przede wszystkim feeling z gry, y, feeling y, z grania tą postacią, grania tą specjalizacją, e, może mniej więcej jakie, jak, jak wyglądają cyferki dla danej, dla danej specjalizacji e, i ogólnie mój komentarz, co na temat danej specjalizacji sądzę. E, Jak na razie mam cztery postacie na sto dziesiątym poziomie, a to wymaga niestety postaci na sto dziesiątym poziomie. Ogólnie ta seria nie jest jakaś regularna, to znaczy, że nie mogę powiedzieć, że będzie, nie wiem, co trzy dni będę wrzucał, wrzucał materiał z tej serii, dlatego że ona wymaga sporo czasu. Przede wszystkim muszę wylewelować postaci. Aktualnie, ok, dysponuję wieloma takimi postaciami, mam, znaczy wieloma, cztery. Każda ma powiedzmy tam te trzy specjalizacje. Mm, ale, ale po prostu no, w pewnym momencie te postaci się skończą i, i ja muszę wylewelować pozostałe. Po drugie, muszę wszystkie bronie, wszystkie y, artefakty y, odblokować. Y, traity, najlepiej jakbym y, odblokował wszystkie, y, wszystkie te traity, ale no, te cztery nowe może być troszeczkę trudno, bo to jest sporo, sporo czasu. Po drugie, ja muszę się mocno zapoznać z tą klasą, to znaczy ja muszę sporo kontentu porobić. Może nie rajdy, bo, no bo <laughs> rajdować to rajduję głównie moim szamanem, ale chociażby te Mythic Plusy, yy, tak, no te Mythic Plusy bym musiał porobić, żeby po prostu nauczyć się grać. Nie mogę zaprezentować materiału z klasy, z którą nie wiem co robić, tak? Yy, I, i, i którą nie potrafię grać, więc, yy, więc yy, no ten, ten, ten czas jest też potrzebny na, Po prostu oswojenie się z klasą, oswojenie się specjalizacją. No i ostatnie to jest zdobycie gearu, tak? Wiem, że na pewno nie uda mi się zdobyć zawsze bisowego gearu, żeby ta statystyka była jak najważniejsza, statystyki były jak najlepsze, ale będę starał się jak najmocniej to optymalizować, żeby, żeby one były w miarę zgodne, żeby one miały, miało, żeby miało to sens, żeby, <clears throat> żeby ten feeling już było coś widać, no bo co mi z tego, że mam klasę, która na przykład główną statystyką jest haste, a ja będę miał, nie wiem, ja będę miał milion kryta, a tego haste'a będę miał dziesięć procent, no to wtedy ten feeling będzie słaby, tak? Bo teraz te statystyki bardzo mocno wpływają na gameplay. Widać to na przykład po moim Enhancement Shamanie. E, więc po prostu to będzie seria, która zabierze trochę czasu. Pierwszą właśnie, mm, pierwszą klasą, którą się zajmę, to jest właśnie mój main, czyli, czyli Shaman. E, powiedzmy, że Enhancement już został w miarę przedstawiony w serii co gdzie jak, więc nie będę się na nim skupiał. Mm, troszeczkę pograłem w Restoration już, więc, e, więc ten, ten myślę, że kolejny będzie healerski, albo chyba, że na razie się skupię jeszcze na, na Elementalu, no to wtedy, no to wtedy po prostu może wrzucę, wrzucę feeling z gry Elementala, ale lecę w złą stronę, bo tutaj mnie zaraz wyrzuci, bo, bo tu jest raid. Okej, okay. Także to jest, to jest pomysł na pewną serię, którą chciałbym zaprezentować wam na, wam na moim kanale. Drugim contentem, który chciałbym, chciałbym wrzucać na mój kanał, są pogadanki, zwykłe pogadanki. O Jezu, właśnie, tego się obawiałem, właśnie tego się obawiałem. Zwykłe pogadanki, pierwsze z nich będą dotyczyły jakichś tam nowości, czyli co nowego, co nowego pojawiło się w grze, co Blizzard wymyślił, co chce wrzucić w nowym patchu. Tych nowości pojawia się sporo, bo powiedzmy, no nie oszukujmy się, Legion jest bogaty w content, więc zawsze coś tam nowego się pojawi. W tych pogadankach będą też jakieś zmiany klasowe. Zazwyczaj to pewnie będzie dotyczyło klas, którymi już grałem, grałem lub które zostały przedstawione w, w serii właśnie tych prezentacji klas. No i ogólnie, ogólnie, ogólnie nowości dotyczące gry. Oprócz tego yy, pewnie będę przedstawiał jakieś gameplaye, mechaniki z gier, yy, mechaniki z gry, w sensie nie z gier, tylko mechaniki. O matko, znowu mnie wyrzuciło, nie dolecę tam w życiu. Dobra, muszę spróbować polecieć tam bardziej od strony High Mountain. Yy, będą to pewne mechaniki po prostu, które są zastosowane w grze. No i też moje uwagi, na przykład, nie wiem, przykładowym filmem może być co sądzę na temat L F R-ów, tak? I zrobię po prostu film, film, w którym wyrażam swoją opinię na temat L F R-a i mamy połączenie właśnie mechaniki w grze, plus jakiejś tam mojej opinii i, i, i tego, co sądzę o, o właśnie tym, tym poziomie trudności dla rajdów. Um, Okej, kolejnym, kolejnym e, częścią kontentu, który chciałbym umieszczać na moim kanale, e, będą materiały dla nowych graczy. E, można powiedzieć, że te prezentacje klas też są dla nowych graczy, no bo jednak to jest coś takiego, że a, w sumie zacznę grać w World of Warcraft, grałem ostatnio na przykład w Kataklizmie, ciekawe jak teraz wygląda gameplay, grałem przykładowo Frost Mage'em, ciekawe jak teraz się gra Frost Mage'em, będzie mógł sobie obejrzeć taką prezentację tej klasy, e, taka osoba będzie wiedziała, jak się gra daną specjalizacją. Te prezentacje klas też są oczywiście dla osób, które już grają, a na przykład chcą zmienić albo chcą coś wylewelować, jakiegoś alta, e, coś nowego.
i, i po prostu chcą zobaczyć, jak gameplay wygląda z danej klasy. Materiały dla nowych graczy, głównie będę opowiadał o, o pewnych właśnie tutaj mm, kontencie, kontencie, który jest zastosowany, który jest w World of Warcraft aktualnie, yy, czyli co można robić w grze, tak? Wylewelujemy do setnego poziomu i co dalej. Yy, czyli na przykład, nie wiem, o Mythic Plusach, o, o rajdach co nieco opowiem, yy, jakichś aktualnych, <laughs> w sumie nie jakichś, tylko aktualnych, czy, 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 czy o jakimś kontencie P V P, aczkolwiek ja prosem, prosem w P V P, o matka, ale oni spowalniają. Ja prosem w P V P nie jestem, no ale coś tam w sumie teraz pojawiły się, yy, pojawiły się te brawle, więc one są dosyć fajne, dosyć ciekawe, więc będzie można też, będę, będę na pewno prezentował jakieś tam gameplaye z tych brawli yy, na swoim kanale również. Yy, Okej, kolejną częścią, yy, z, którą chciałem omówić, są streamy. Yy, Pomyślałem, że dobrym pomysłem właśnie byłoby też streamować. Jest to, jest to szansa na dotarcie do większego grona, większe, większego grona odbiorców i głównie streamy będą dotyczyły właśnie World of Warcraft. Myślę, że skupię się przede wszystkim na nich, na ogrywaniu tych właśnie klas potrzebnych do, do prezentacji, do prezentacji tych klas. E, głównie tam będę właśnie, właśnie zaczynał, ubierał te, ubierał te klasy, specjalizacje. I właśnie głównie to będzie robione na streamach. Myślę, że gdy uda mi się zdobyć powiedzmy jakąś tam mm, mniejszą widownię, to, to, to te streamy mogą być bardziej, szczególnie że WoW jest grą multiplayer, to myślę, że te streamy mogą być bardziej, yy, bardziej takie, no z udziałem, z udziałem, z udziałem widzów. Yy, ale streamy nie chciałbym też, żeby dotyczyły tylko i wyłącznie World of Warcraft. Myślę, że po prostu może z jakichś innych gier. Yy, uznałem, że nie chcę robić żadnych gameplay z innych tytułów, dlatego że gameplaye bardzo trudno się robi. Yy, na przykład, nie wiem, ja bardzo lubię gry R P G, ale robienie gameplaya z R P G jest ciężkie, dlatego że ja na przykład jestem typem odkrywcy i jak gram w jakiegoś R P G, ja muszę mieć odkryte wszystko, a to jest po prostu w pewnym momencie no, nieciekawe dla widza, tak? Eee, dajmy na to, nie wiem, czy w Dragon Age Inquisition, czy, czy, czy w Wiedźminie. Mm, po prostu o, film polegający na tym, że przez trzydzieści minut biegam po mapie i szukam znajdziek, no myślę, że to nie byłby, nie byłby jakiś super ciekawy materiał, więc uznałem, że po prostu coś takiego mogę robić na streamie i dzięki temu po prostu też mamy jakąś interakcję z widzami. Streamy będą, nie chcę tutaj też obiecywać, kiedy dokładnie będą zawsze się pojawiały streamy. Streamy oczywiście będą na YouTubie, muszę to jeszcze skonfigurować, nigdy nie streamowałem na YouTubie, wcześniej co nieco, no dość mało, ale streamowałem na Twitchu. Teraz chcę właśnie przejść na, przejść na YouTube'a, zobaczyć, jak to się właśnie będzie, Jak to się będzie wszystkiego trzymało i tak dalej, i tak dalej. I głównie myślę, że to będą około godziny szesnastej, dziewiętnastej. To są takie godziny, które najlepiej odpowiadają mi. Ja jestem wtedy po pracy, mam trochę powiedzmy czasu dla siebie, więc, więc te streamy mogą się odbywać, ale nie chcę też mówić, że streamy, o dobra, spoko, teraz codziennie od szesnastej do dziewiętnastej te streamy będą, no bo po prostu no nie chcę obiecywać na razie, bo, bo po prostu nie wiem, jak to wyjdzie, tak? Ja mam też swoje y, tam jakieś prywatne sprawy, y, tak jak mówię, pracuję na co dzień, yy, więc, więc te streamy mogą być na początku nieregularne, dopóki ja nie ogarnę się i po prostu nie będę wiedział, że aha, dobra, na przykład, nie wiem, wtorki, środy, yy, jestem zawsze, mam zawsze ten czas, więc zawsze mogę streamować. Wiadomo, zawsze coś może wypaść, ale, ale powiedzmy, że no na stałe te, te na przykład te dwa czy trzy dni w tygodniu, ok, mogę streamować. To też nie znaczy, że w weekendy nie będę streamował, też będę się starał jakoś tam kilka godzin w czasie, w czasie weekendów znaleźć na ten stream. No ale mówię, jak na razie nie chcę obiecywać, nie chcę, mm, nie chcę mm, mówić dokładnie, że o tego, tego dnia, bo po prostu może ktoś potem uzna, że jestem niesłowny, że mówiłem, że w streamie będą w poniedziałki, a w żaden poniedziałek się nie pojawiają, bo się pojawiają we wtorki. Po prostu to jest rzecz do przetestowania i do sprawdzenia. Taki off-topic, gdzie jeszcze mam questy? Aha, tu mam jeszcze te trzy. Okej. Okay. Tak. Jeśli chodzi o temat streamów, to myślę, że myślę, że to jest wszystko. To jest rzecz, rzecz do dogrania. I oprócz tego ostatnim tematem, ostatnią serią, którą chciałbym zacząć, powiedzmy, to jest seria, nie wiem jeszcze jak ją nazwać, to jest po prostu robienie kontentu starych rajdów, zaprezentować graczom, którzy na przykład dopiero zaczęli grać w Legionie, nie znają starego kontentu, zaprezentować im stary kontent, stare rajdy. Myślę, że taki, taki, taki round zrobimy od Vanilli aż do, aż do Drenoru. Przy czym Drenor może mi być bardzo, to, to już ciężej solować. Ostatnio co solowałem, to był, mm, to były pierwsze cztery bossy tylko. Pierwsze cztery bossy na Siege of Orgrimmar, to jeszcze jest Mists of Pandarii niestety, ale to było na Mythicu, tak. To było na Mythicu, niestety jednego bossa nie da się wysolować, gdyż on ma mechanikę, mechanikę, która wrzuca nas po prostu gdzieś tam w inny, w inny powiedzmy, w inny świat, tak? Kurczę, nie wiem jak to powiedzieć e, dokładnie. I, I przez to on nie ma targetu i, i się restartuje, tak? To jest pewna mechanika, której nie wiem, czy Blizzard zmieni, żeby to było solowalne. Aktualnie niestety ta rzecz jest niesolowalna, no ale to jest tylko, mówię, na, na Siege of Orgrimmar Mythic. Na moich tych ranach starych rajdów chciałbym, aby właśnie... Chciałbym opowiedzieć nieco o lore. O lore tego rajdu, co tam się działo, a także po prostu o mechanikach, jakie wtedy były ważne mechaniki, co gracze, co gracze musieli, musieli zrobić przy, przy danym bossie.
Te stare rajdy będę robił z różnych postaci, nie tylko z mojego Enhancement Shamana, dlatego że to ma też inny cel. Gdyż w patchu siedem dwa pięć będzie taki scenariusz, w którym będziemy po prostu no, pokazywali, prezentowali swoje transmogi. No i właśnie głównym, głównym celem tego, mm, powiedzmy tego, tych starych rajdów jest zebranie właśnie starych gearów, starych transmogów, żeby po prostu jak wyjdzie, wyjdą te scenariusze, żeby mieć, mieć w czym się pokazać. Więc to jest, to jest główna tematyka, główny cel. Główny cel prezentacji tych starych rajdów, a przy okazji jak ktoś może sobie zobaczyć stary content, którego nie zna, którego nigdy nie widział, poznać co nieco jego historii i tak dalej, to też, to też będzie ciekawe. Ok, myślę, że na chwilę obecną to już jest wszystko. No, film nie jest jakiś zbyt długi, ale, ale po prostu podstawowe informacje, które chciałem wam przekazać, przekazałem. No i co? Myślę, że myślę, że po prostu zobaczymy się w kolejnym materiale. Nie wiem, której, z której serii. Jak widzicie, tych serii jest kilka. To może być stream, może to będzie stream. Chociaż jutro mam raid, czyli czwartek, czwartek godzina dwudziesta mam raid. Jeśli, jeśli oczywiście uda mi się pójść, to nam akurat w ten, teraz mamy Mythic Progress. Myślę, że te rajdy też będę starał się streamować, tylko nie wiem, czy one będą z moim komentarzem, dlatego że no, ja jestem w gildii anglojęzycznej, więc po prostu rajdujemy po angielsku. Uh, więc nie wiem, czy, czy, czy dam radę jednocześnie tutaj skupiać się na rajdzie i, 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 i wspólnie rajdować z moim teamem. Dodatkowo jeszcze dawać swój komentarz po polsku, więc to może być bardziej, nazwałbym to cichy stream, na którym po prostu możecie, możecie oglądać nasz progres. No ale, ale to będzie jutro. Zaczynamy o dwudziestej, jeśli oczywiście, jeśli oczywiście znajdzie się spot, bo teraz mamy troszeczkę problemy, nowi ludzie i tak dalej. A, zabili mi tego mapka. Nowi ludzie i tak dalej, to wszystko jest testowane, nie zawsze tego spota się ma, no ale, ale to zobaczymy, zobaczymy to wszystko jutro. Okej. Jak na razie ja sobie czekam na, na to, aż ten Skulwrax się zrespi, żebym mógł go zabić i skończyć kolejnego World Questa. A wam wszystkim bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.